Ile lekarzy przypada na jednego Polaka? Dane statystyczne 2024 rok. Ilu medyków przypada w Polsce na jednego mieszkańca w 2025 roku? Najnowsze oficjalne dane są za 2024 rok, więc podaję przeliczenia na populację z 31 grudnia 2024 roku. Lekarze 141 193 faktycznie pracujących z pacjentem. To około 3,8 na 1000 mieszkańców, czyli jednego lekarz na około 266 osób. Pielęgniarki 219 881 pracujących z pacjentem. To około 5,9 na tysięczny rok, czyli jedna pielęgniarka na około 170 osób. Ratownicy medyczni. W zespołach ratownictwa medycznego pracowało około 11,4 tysiąca ratowników. To około i 30 setnych na 1000 mieszkańców, czyli jednego ratownik na około 3300 osób. Uwaga metodyczna, dotyczy ratowników w ZRM, nie całej populacji osób z uprawnieniami. Podsumowanie, na 1000 mieszkańców mamy przeciętnie 3,8 lekarza, 5,9 pielęgniarki i 30 setnych ratownika w ZRM. Te wskaźniki liczę na bazie populacji 37,489 tysięcznych miliona mieszkańców na koniec 2024 roku oraz kadr raportowanych przez GUS. Źródła: GUS, zasoby kadrowe w wybranych zawodach medycznych w 2024 roku oraz Pomoc doraźna i ratownictwo medyczne 2024 roku plus komunikat o liczbie ratowników w ZRM.